Cześć kochani, lecimy jeszcze dzisiaj na przegląd koszy do Lidla i zobaczcie, jest taka fajna sofa dmuchana. I tu mam taką zagwozdkę, niby otwieramy, latamy po plaży i co? I to tak fajnie później jest nadmuchane, bo szczerze zastanawiałam się nad tym, bo fajny worek, mały, można wszędzie wsadzić, ale no nie wiem, jak to jest, jak to po prostu działa. Jak ktoś ma, to oczywiście zostawcie komentarz, bo jesteście niemożliwi. Zawsze jak o coś proszę, to są odpowiedzi, więc teraz też na Was liczę. Jeżeli jesteś nowy, nie subskrybujesz kanału, to nie zapomnij zrobić tego, będziesz na bieżąco. A jak Ci się podoba moje filmiki, to koniecznie zostawcie pod tym filmikiem łapeczkę w górę, wtedy on też może polecieć do większej ilości osób, za co bardzo serdecznie Wam dziękuję. Jak widzicie, jest duży wybór słoików na różne przetwory i możecie je kupić w fajnych, widzę, cenach, zestawy, pojedynczo i one naprawdę szybko znikają, widzę, z tych koszy. Tak jak i te torby termiczne, zobaczcie, jaka fajna. Tutaj jest na przykład taka szara, ma kieszonkę z przodu. U mnie tylko w kolorze szarym. W środku klasycznie na zamek. Myślę, że fajna sprawa na jakiś piknik. Słoiczki, słoiczki, słoiczki. A tutaj jest coś fajnego. Czekajcie, co tutaj mamy? Tutaj mamy akcesoria do pedicure. No to czyli jakieś pędzelki, tarki do pięt itp. I sztuka tutaj kosztuje niecałe 4 zł. Były słoiczki, to teraz będą pokrywki. No i tutaj już jakieś duże paki. Zestaw 10 na przykład pokrywek 5 zł, ale tutaj fajne jakieś miseczki. I mamy takie mniejsze i wielkie. Czekajcie, zobaczymy cenę. Miska bambusowa 20 zł. Nasadka tnąca 150 zł. A tutaj jest fajne deseczki bambusowe za 3 dyszki i są takie zwykłe, wiecie, najzwyklejsze, ale tu jest jedna sztuka jakaś taka fajna. No, czyli wszystkie okruchy wlecą pod tą kratkę i ta jest naprawdę świetna. Nie jest taka za duża, taka średnia, zobaczcie. I wygodnie, nie trzeba męczyć się z tymi okruchami. Na sam koniec wystarczy wrzucić do kosza. Tutaj jakiś fajny, widzę, dzbanek, dodatek drewna. 65 zł. No i jakieś krajalnice, czekajcie, 20 zł. Tarka wielofunkcyjna. I dwa kolory tej tarki, beżowy i czarny. A tak one wyglądają. I wiecie co, one chyba są lepsze niż te zwykłe stojące tarki, tak ostatnio stwierdziłam. Bo tutaj nabijemy sobie czy marchewkę, czy nie wiem, nawet ogórka i bynajmniej paznokci nie ściacham. <laughs> Czy też macie ten problem? Tylko nie wiem jak w użytkowaniu, czy ona jest faktycznie taka fajna. Lecimy dalej. Zestaw czterech garnków, super cena, 130 niecałe złotych. Tutaj jakieś są ściereczki, 6 sztuk. Tu jakieś plastikowe zestawy, czyli tak, ściereczki 13 i zestawy dyszka. Tutaj mamy zestaw 6 słoików 14 i 40, 200, czekajcie, szybkowar 200, a zestaw sztućców 4 dyszki. I tutaj mamy te sztućce, całkiem podobne jak w Pepco i w Action. Dokładnie, to zobaczcie, nawet w Lidlu. Ale chyba w Action były najtańsze. Tak, chyba tak. 100 zł. Tutaj mamy jakiś czajniczek, ale ładny. Nie będę już wyciągać. Albo dobra, wyciągnę. Zobaczcie, piękny. Beżowy i taka drewniana rączka. Wow, i podstawka też jest drewniana. No, fajny jest ten czajnik. Tutaj mamy odkurzacz Bosch. 400 zł w promocji z niecałych 450 zł. Akcesoria kuchenne 8 zł, czyli będziemy miały jakieś łyżeczki, łopatki, chochle. Ściereczki identyczne widziałam w Action, tylko niebieskie i chyba szare. A tutaj po ile? Dyszka. No nie pamiętam ceny w Action. Stolik, zobaczcie, jaki fajny stolik. Też taki jest podobny, jak nawet nie identyczny w Action. 35 zł, pojemniki do przechowania. Tutaj jakieś szklane widzę naczynia, dwie dyszki i żaroodporne. Zobaczcie. No fajne. 3,1 litra. Tak? Tak.
I tu macie bambusowe jakieś takie zestawy. Tu macie deskę obrotową, fajna, 25 zł. Na przykład na taką deskę możecie wyłożyć sery i każdy sobie obróci ten, który lubi. Tu jakieś jest lusterko z półką. Dodatek widzę jakiś tam liści złotych. Wentylator. Jeszcze jeden. A tu chyba jakieś poduszki albo kołdry. Kołdry. 45 i 35 zł. Słuchawka prysznicowa. Tu jest jakaś fajna półeczka. Regał ścienny, 4 haczyki, 70 niecałe złote. Zobaczcie, ale fajny. Poduszka 20 i 25 groszy, ale tych poduszek Wam nie polecam, bo one mają beznadziejny wkład. Tutaj coś, czekajcie, co ja tu widzę. O, tu jest coś, co lubimy. Świece. Ładne świece i dyfuzory. 20 zł. Tylko coś nie pasuje mi na tą cenę, bo dyfuzor, a tutaj nie widzę dyfuzorów. Tu są same świece, więc z tą świeczką po prostu trzeba lecieć pod czytnik, bo ja tu tych dyfuzorów nie widzę. No chyba, że to jest to. Ale tu jest świeczka. Taka w takim ładnym opakowaniu. Tutaj jest taka fajna gumowa taca. A no, antypoślizgowa. Miałam na myśli właśnie, że guma jest od spodu. Fajna, taka w kropeczki. Ceny nie ma. Musicie iść do kasy, jakbyście miały, bo tutaj też widzicie nawet ręczniki papierowe można znaleźć w koszach. O, jaki fajny garnek. 28 cm średnica, fajne ma te rączki i fajny kolor. Cena to 80 zł, niecałe. Ale tutaj jakie fajne świece morskie. I nie tylko świece, kochane, tutaj są lampki i miseczki. Czekajcie, najpierw lecimy świece. A więc trzy widzę tutaj rodzaje. Bardzo ładne szkło, takie habrowe. Tutaj widzę talerzyki, ale chyba zobaczymy sobie ceny. Tak więc świece 18, lampka tu jest 15, to za chwilkę. Jakaś zgrzewarka będzie za stówkę. Lampka, o lampka. Patrzcie, jakie fajne lampki.
No śliczne. Trzy też widziałam różne. I latarnia morska, no fajnie. Można sobie zrobić mini kącik morski. Tutaj jakieś talerzyki, paterki, miseczki. I tutaj macie takie fajne muszelki. Dwie sztuki szklanych miseczek, bądź takie. A tutaj takie przezroczyste. Te niebieskie ładniejsze chyba. Jak Wam się podobają. O, tu jest jakaś taka duża, ale już nie wyciągam, bo ciężka. Tak więc ile ona? 16 zł. No to nie jest wcale cena wysoka na takie cuda maleńkie. Nawet i nie maleńkie. Dobra. Tutaj za 20 niecałe 5 zł macie skrzynkę. Fajnie się można zorganizować jakieś, wiecie, pod zlewem detergenty i te sprawy. Buteleczki do picia widzę dla dzieci. Niebieska może być dla chłopca, czerwona dla dziewczynki. 0,45 litra, 20 zł. Tutaj jest chyba bateria, jak się nie mylę. O, o, o. Bateria kuchenna, no, 300 zł. Tutaj jakieś pojemniczki, Star Warsy, chyba na śniadanie i kubeczki. Ale one już kiedyś były w przeglądzie. Widzę, że starocie. To już było. Ale ktoś lubi, to proszę, może kupić sobie. Dobrze. Tutaj 20 zł, a i jeszcze tam są pojemniczki śniadaniowe dla dzieci. Dobra. Fajny stolik balkonowy, składany. 50 zł. A tu jest kolejny fajny. Bardzo podoba mi się ta mozaika. I tu jest on teraz na 89 zł i 10 groszy. Kochani, mam nadzieję, że ten przegląd Wam się spodobał. Ja chyba będę częściej do Lidla zaglądać, bo widzę, że tutaj naprawdę można złowić fajne rzeczy. Może akurat ktoś ma blisko. Myślę, że Biedronka i Lidl to są takie chyba sklepy, które wybieracie. Możecie zostawić mi właśnie pod tym filmem komentarz, gdzie robicie swoje zakupy. Czy jest to Lidl, czy jest to Biedronka, czy może Kaufland, a może i Auchan. Tak więc czekam na Wasze komentarze. Życzę Wam miłego dnia. Ściskam Was mocno. Do usłyszenia. Zapraszam na wcześniejszy przegląd Action, bo dzisiaj pokazałam nowości totalnie na całym sklepie, więc miłego dnia. Trzymajcie się. Do usłyszenia. Cześć, pa. A i zabieram się za odpisywanie, bo wczoraj po prostu nie dałam rady. I za chwilkę też wrzucę ten zaległy filmik na Vlogsyla, bo już go mam przerobionego, tylko musiałam obrobić dzieci i te filmiki, więc już wszystko nadrabiam. Wrzucam i życzę Wam miłego oglądania. Trzymajcie się, buzia, pa!